Troszkę zwolni tempo.
Kiedy ja mówię jedna, wy mówicie miłość jedna.
Miłość!
Jedna!
Miłość!
Kiedy ja mówię więcej, wy mówicie ognia więcej.
Ognia!
Więcej!
Ognia!
Kiedy ja mówię one, wy mówicie love, one.
Love!
One.
Love!
Kiedy ja mówię jedna, wy mówicie wiara jedna.
Wiara!
Jedna!
Wiara!
Kiedy ja mówię Jezus, wy mówicie jest Panem Jezus.
Jest Panem!
Jezus!
Jest Panem!
Kiedy ja mówię idziemy, wy mówicie do mamy idziemy.
Do mamy!
Idziemy!
Do mamy!
Słuchajcie, bracia i siostry, teraz musicie robić to dokładnie to, co będę śpiewał, okej?
Przyspieszamy tempo troszeczkę.
Nasz taki gest. Podnieś do góry dłoń, niech zobaczę twoją pięść. Symbol wiary, symbol wiary i męstwa, symbol walki i znak zwycięstwa. Bo walka, bo walka to życie w nas. Niechaj zobaczę tutaj zjednoczenie was, bo razem, bo razem możemy więcej. Niechaj zobaczę tutaj połączone ręce, niechaj zobaczę tutaj połączone dłonie. Niech Boży ogień w waszych sercach teraz płonie.
Płonie, Babilon płonie.
Ha, ha. Kiedy ja mówię Jezus, wy mówicie królem Jezus.
Królem!
Jezus!
Królem!
Kiedy ja mówię tylko Pan jest Panem.
Tylko Pan jest Panem, tylko Pan jest Panem. Kiedy ja mówię grupa, wy mówicie ósma grupa. Ósma grupa, Kiedy ja mówię Salwator, wy ja nie.
Ósma!
Salwator?
Ja nie.
Salwator!
Ja nie.
Hej! Hej! O. Hej! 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 Hej!